Blue Atlanta, блять.
Nowy rok zaczynam od kroku do przodu. Na słuchawkach leci śliwa, ja podkręcam tylko volume. Takie czasy nas nastały, trzeba robić hajs na boku. Oni antydepresanty, u mnie tylko antidotum. Ciągłe jazdy jak taksówkarz, hieny kręcą się wokół. Rap to moja wizytówka, udowodnię to w tym roku. Chcę odłożyć coś, ale kurwa nie da się. Mam nadzieję wpadnie sos, a ja byku masterchef. Idę tam, gdzie wieje los, żeby móc spokojnie zjeść. Przy skroni czarny Glock, za plecami pramy krek, krek, krek. Niechęć tylko wzrasta, wszędzie chorągiewy jak flagi na masztach. Jak na twarzy maska, na bani chore jazdy, chociaż nie zawieje w kaftan.
Jak słyszę te wasze gadki prawilne, to aż w środku mnie coś skręca. Jestem zwykły, prosty chłopak, choć drzemie we mnie nie jeden potencjał. Dobrze wiem, co to jest życiowa brawura. Już tyle spaliłem, że nic mnie nie znieczula. Kumpel klepnie i poda tobie łapę. Zawsze grono jest przy pełnej kiermanie. Za wysoko i tak nie odlecisz ziom, bo jakaś kurwa podetnie ci skrzydła. Mówią dobry chłopak był, lecz mu zagrał organista. Zna to z autopsji, idzie w życiu się zagapić. Spróbuj spaść zawsze na cztery łapy. Nie każdy o pomoc zwróci się do taty. Trzeba zapierdalać na dwa etaty.
Tu samarka to zegar, a zawartość to wskazówka. Szybka wymiana i wpada kolejna stówka. Siano leży na ziemi jak twój stary na weekend. Morda ci się czerwieni, kiedy wjeżdżam z tym bitem. Dwa kroki za piekłem, nie zaskoczy mnie nic. Tu za darmo nic nie ma, o swoje trzeba się bić. Straty są już za nami, liczy się tylko zysk. Zawsze pewny swojego, widzisz w oczach ten błysk. Kibicuję ci mordo, jak oddajesz się pasji. My idziemy do góry jak benzyna na stacji. Tu trafiają na dołek, nawet nie grając w golf. A ze mną dojdziesz wszędzie, jakbyś odpalił Bolta. Kiedyś z chaty nie wyszedł bez jebanego lolka. Dzisiaj już nie świruję, tylko muza i kolka. Pięknie grasz rolę jak jebany Travolta. A kto jest pewniakiem, weź zapytaj Karolka.